Dzień dobry, Justyn Adamski. W związku z tym, że od lipca 2022 roku zmienił się sposób rozliczania składki zdrowotnej za rok 2022, przedstawię, jak rozwiązać problem odliczenia składki zdrowotnej dla tzw. liniowców. To jest tych podatników, którzy wybrali metodę liniową rozliczenia podatku dochodowego. Zmienił się też ten sposób dla tych podatników, którzy mają ryczałt, ale o tym będzie w innej prezentacji. Przedstawię to, jak to rozwiązać w programie WAPRO KAPER. Otóż podstawową sprawą jest to, aby mieć zaktualizowaną wersję programu WAPRO KAPER do wersji 8.71 oraz pobrane poprawki poprzez WAPRO Update, które pojawiły się po 6 sierpnia 2022 roku. I teraz zgodnie z przepisami tak zwani liniowcy będą mogli rozliczać tą składkę na dwa sposoby. Pierwszy sposób to jest zaliczenie tej składki w koszty. Drugi sposób jest zaliczenie tej składki poprzez rozliczenie to w zaliczkach i wprowadzenie do PITA 5L, miesięcznej symulacji PITA 5L. Obydwa sposoby są równoważne pod warunkiem, że podatnik osiąga dochody. Jeżeli ktoś spodziewa się, że jego podatnik na koniec roku może ponieść stratę, to należałoby wybrać ten pierwszy sposób, ponieważ ta kwota 8700 może powiększyć mu stratę i jest to korzystniejsze z punktu widzenia podatnika, bo będzie mógł rozliczać tą stratę na koniec roku. To jest w przypadku takim, kiedy zapłacimy 8700 w pierwszym półroczu, ale straty, jakie wystąpią w następnych miesiącach, mogą spowodować, że końcowy wynik będzie ujemny. Z punktu widzenia programu te obydwa sposoby są równoważne.
Co zrobić, żeby rozliczyć tym drugim sposobem? Bo ten pierwszy, no to robimy dowód wewnętrzny, wpisujemy w koszty i mamy to, że tak powiem, jakby z głowy. Natomiast drugim sposobem, żeby rozliczyć tą składkę prawidłowo w PIT-cie, w zaliczkach, to trzeba w programie WAPRO KAPER wejść do udziałowca i w danych udziałowca zmienić wpis dotyczący sposobu opodatkowania. Dodać nowy wpis, ustawić na 2002 rok podatek liniowy bez kwoty wolnej i wtedy pojawi nam się nowa opcja tu na dole: obniż przychód lub zaliczkę przysługującą część składki zdrowotnej. Należy to zaznaczyć. Należy tu postawić checkbox, po czym będziemy mieli możliwość w składnikach formularza wprowadzić składki zdrowotne. Miesiącami możemy to wprowadzać lub podczas obliczania zaliczki na PIT 5 za miesiąc, na przykład lipiec, możemy tu pojawi się możliwość składki na ubezpieczenie zdrowotne do limitu. Tu pojawia nam się taka możliwość, której wcześniej do czerwca nie mieliśmy. W poprzednim roku była taka możliwość obliczania. I poprzez tu dodaj, wybieramy datę 31 na przykład lipca. Jeżeli w pierwszym półroczu zapłaciliśmy kwotę powyżej 8700, to możemy jednorazowo wpisać całą kwotę. I co jeszcze ważne, tu wskazać miesiąc, w którym nastąpi odliczenie tej składki. Co jeszcze ważne, musimy zaznaczyć, że tą składkę zapłacono. I robimy zapis. Możemy też historycznie ustalać tą składkę za każdy miesiąc.
Zamknij i jeżeli mamy tego już pierwszą symulację jakby zrobioną, robimy oblicz i ta kwota nam się tu po odliczenie. Tu są składki społeczne odliczone, natomiast tu są składki na zdrowotne do wysokości limitu. No i w ten sposób obniżamy sobie podstawę do PITA 5 i zaliczki zmniejszamy. Dziękuję za uwagę. Tu więcej jakichś opcji dodatkowych nie wymaga program. Dziękuję za uwagę.